Czy jest pan od czegoś uzależniony?
Tak.
Od czego?
Od narkotyków.
A dlaczego właśnie od narkotyki?
No a dlaczego nie?
A w jaki sposób pan się uzależnił?
Ja pobieram, biorąc je.
A co pan bierze najczęściej?
Najczęściej wszystko jak się da.
A na przykład?
Nie, to są żarty, no to co, amfetamina, kokaina, tak?
A co może spowodować...
A nie wiem, takich poważnych. Słucham?
Co może spowodować, że rzuci pan ten nałóg?
No nie, żartowałem, gdzie, no jestem uzależniony od muzyki, jeżeli tak naprawdę mówiąc.
A właśnie dlaczego muzyka? Co ma w takiego w sobie?
No to trzeba spróbować zagrać ją. I wtedy zobaczycie, co, co będzie, co, co, co można przeżyć. Grać i, i... No to nie wiem, no... Muszę lecieć, sorry.
Od czego jesteś uzależniona?
My jesteśmy chyba uzależnione od siebie. Bo my wszędzie razem chodzimy, cały czas spędzamy czas wspólnie i od telefonu.
Dlaczego?
Dlaczego?
Bo każdy ma już komórkę, nie? Już każdy do siebie pisze i po prostu już to jest jakiś nawyk. Bierze się telefon, pisze, odbiera i bez tego po prostu nie ma jakiegoś, no nie wiem, jakiegoś takiego codziennego życia.
Nic.
Nic.
Musieliby na całym, na całym świecie musieliby telefony zlikwidować.
Od przyjaźni się nie da nie...
Też.
No.
Od uzależnić.
Od telewizora.
Od komórki.
I czekolady.
Dlaczego?
No, czekolada jest bardzo dobra.
A telewizor, bo?
Bo leci dużo fajnych programów.
No, bo wakacje są I co można robić innego we wakacje, jak nie oglądać telewizję?
A jakie na przykład programy? Fajne.
no, Dokładnie.
Rozrywkowa i muzyka. Od częstego oglądania?
No tak.
Co może spowodować, że rzucicie ten nałóg?
Koniec wakacji, <laughs> zdecydowanie.
<laughs> Wyrzucenie telewizora.
Od czytania książek, na przykład.
Od jakich książek na przykład?
Fantastyki.
A dlaczego akurat książki?
Bo książki są fajne i idzie się jakoś tak wciągnąć. No i są grube. Po prostu dużo czytając. Mnie tak jakoś to wciąga. A po co rzucać?
Żeby nie być uzależniony.
Aha, ale ja chcę być uzależnionym od tego.
Od czego jest pani uzależniona?
Ja nie jestem od niczego.
Dlaczego?
Nie. <laughs> Ani od papierosów, ani od wódki, ani od niczego.
Na telewizor, internet.
No, trochę od komputera, ale tylko trochę.
A co na tym komputerze najczęściej pani robi?
No, sprawdzam to, co potrzebuję, pocztę.
Czyli internet.
Internet, ale tak godzinka, góra półtorej i to wszystko.
Od czego jesteś uzależniony?
Od jedzenia zasypki dla niemowląt. Mam to od dziecka, od, od kiedy mama mi wysypała zamiast na pupę na twarz. Dzieje się to do dzisiaj.
Co może spowodować, że rzucisz, że rzucisz ten nałóg?
To, że mama się kiedyś nie pomyli i wysypie mi na pupę, a nie na twarz.
Od muzyki.
Dlaczego właśnie?
No bo muzyka jest po prostu życiem. I od tańca oczywiście. Zaczęło się od głupich słuchania na, normalnie na Vivie czy na M T V, a później to już jakoś tam na komputerze coś. Na początku nie było mnie stać na komputer, także tylko telewizja wystarczała, nie? Nie rzucę tego, po prostu bez tego nie mogę żyć i wszystko.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Możemy? Od, od czego jest pan uzależniony?
Od niczego.
Dlaczego?
Od telewizora, komórki.
Ja jestem uzależniona generalnie od ludzi, to na pewno, od, od, od kontaktu z nimi, to na pewno.
Dlaczego? Co w tym takiego jest?
Kontakt z ludźmi to jest coś, co jest tak naprawdę potrzebne innemu, drugiemu człowiekowi do życia. A poza tym teraz wybieram się na studia, w których kontakt z ludźmi to jest podstawa właśnie tej, właśnie tej pracy. Nie?
A co może spowodować to, że rzucisz ten nałóg?
Chyba musiałabym się na ludziach zawieść tak naprawdę. Ale wielokrotnie to, to już miało miejsce i nadal, nadal kocham ludzi i, i bycie z nimi to jest naprawdę fajna sprawa.